Siemanko mordki, z tej strony Pocisk. No i tak jak obiecałem, dziś jest to specjalny filmik. Jest to dzisiaj Q and A. Ale jak możecie zauważyć, no jest to normalny Q and A, ponieważ mamy kamerkę. Jest to pierwszy filmik z kamerką na specjalnie na rocznicę naszego kanału. Jestem bardzo wdzięczny każdemu, który był ze mną przez ten rok. No i co? Myślę, że możemy odpowiadać już powoli na pierwsze pytania. A pierwsze pytanie zadał Cienias dwa zero zero siedem. Ile masz lat? Mordo, niedawno skończyłem czternaście lat, a kanał założyłem prawie tydzień po tym, jak miałem właśnie urodziny, czyli gdy dostałem tableta, czyli dwudziestego piątego października. Co lubisz najbardziej jeść? W sumie nie wiem, co lubię najbardziej jeść. Mam dużo rzeczy, które lubię jeść, więc odpowiem coś typu, co zjadłbym teraz najchętniej? A w sumie najchętniej w tym momencie zjadłbym sobie jakąś dobrą lasagne. Czy będą live'y w Fortnite'a, gdzie będę grał z widzami? Na pewno pojawią się takie live'y i myślę, że to nawet w tym miesiącu na pewno zrobię takiego live'a. Kiedy dokładnie zacząłeś grać w B S A? Oto pyta mnie Wichu. W B S A zacząłem grać w sierpniu dwa tysiące dziewiętnastego. Ulubiony brawler. W sumie mój, moją ulubioną postacią jest Kruk, ponieważ jest to moja pierwsza legenda i bardzo chciałem go mieć od samego początku. Kiedy czterdzieści ka? To chyba w Brawl Starsie. Oj, nie wiem, mordo, napra-, naprawdę może być ciężko, żeby to wbić, ponieważ już teraz jest mi już dość ciężko pucharki wbijać. Mm, ulubiony i znienawidzony przedmiot w szkole. Znienawidzony przedmiot w szkole, no, tak jak myślę, że wszyscy, matma i chemia. I fizyka zresztą też. Hmm, dwa plus trzy razy pięć, dwa plus trzy to jest... Dobra, nie, tak mówię, nienawidzę matmy, więc nie odpowiem na to pytanie. Imię siostry. Imię siostry mojej to nie wiem, czy mogę podać. Mam nadzieję, że się nie obrazi, ale powiem, nazywa się Daria. Dokładna data urodzin. dziewiętnastego października, mordo. Pizza czy kebab? Szczerze kebab. Pepsi czy cola Pepsi? Kraj, do którego chciałbyś pojechać na wakacje. W sumie to Hiszpania albo Chorwacja. Ile chciałbyś osiągnąć subów? No póki co moim celem to jest pięćdziesiąt ka. Jak masz na drugie imię? Na drugie imię, no <laughs> trochę wstydzę się, ale Władek.
Czemu pocisk? Mordo, nie wiem czemu pocisk, ale kiedyś dużo, dużo słuchałem rapu o Brawl Stars i bardzo w ucho wpadł mi taki raper, który nagrywał, który nagrywał Brawl Starsa i tworzył piosenki, Pocisk Filip, więc tak na nim się trochę wzorowałem. Hmm, kiedy kolejne Q and A? Jak w ogóle to się pojawi, mordo, ale myślę, że następne Q and A pojawi się dopiero po nowym roku. Następnie pyta się mnie Tomi, ile masz lat? To już mówiłem, mordko, ale jeszcze raz powtórzę, mam czternaście lat. W jakiej jesteś klasie? W tej chwili jestem w ósmej klasie i boję się, że zostanę. Następnie, za kogo chcesz iść? Szczerze, jeszcze nie mam jakichś wielce, wielce ambitnych planów, ale myślę, że jakiś mechanik albo gastronomia. Jakie masz oceny? Szczerze, oceny takie średnie, ale waham się między dwa a trzy. Jakie będziesz auto kupował po osiemnastce? Myślę, że chciałbym mieć jakieś Audi albo jakąś Corsę, jako, jakiegoś Opla albo coś takiego, nie wiem. Je-, jakie masz zwierzątko? Mam, y, psa i chomika obecnie. Jaki masz telefon? Mordo, telefon mam Xiaomi Redmi Note dziewięć. Czy będziesz kupował G T A P lub i P S Plus? Szczerze, G T A nie będę kupował, ale P S A Plus też raczej nie. Ulubione jedzenie już mówiłem. Co lubisz robić w ciągu dnia? Nic. Grać. Ocena napojów ekipy i zestaw maty. Zestawu maty jeszcze nie jadłem, ale myślę, że napoje ekipy są takie średnie. Cytrynowy jeszcze tam całkiem, całkiem dobre, ale truskawka jak dla mnie słabe. Ulubione picie? Szczerze, ulubione picie to Monsterek. I to tyle. Bartek and Wielki Tata pytają się mnie, jakie dalsze plany z kanałem i contentem? Szczerze, kontentu póki co nie planuję zmieniać. Nie mam jakichś wielkich, wielkich planów jeszcze, po prostu mam plan nagrywać regularnie. Jak ci idzie w szkole, to już mówiłem, ale no, nie jest najlepiej, szczerze. Marcin pyta się mnie, z kim z kolców utrzymujesz jeszcze kontakt? Z tobą, z Ognikiem, z Adamixem i szczerze to tyle. Jak często oglądasz piłkę nożną? Oglądam każdy mecz Legii w Lidze Europy i oglądam również każdy mecz reprezentacji Polski. Czy masz dobre oceny w szkole? Nie, nie mam, mordo, dobrych ocen w szkole. Jak masz na drugie imię, to już mówiłem, Władysław. Ile masz lat? Mówiłem, czternaście. Czy jesteś wierzący? Tak, jestem, mordo, wierzący.
Następnie Rysiek Gaming i to już są ostatnie pytania od Ryśka. Jaką masz ksywkę? Ksywkę mam mordo pocisk, albo możecie też do mnie mówić Chris. Do jakiej klasy chodzisz? Chodzę do klasy ósmej. Ile masz I Q? Po ocenach można wywnioskować, że niezbyt wiele. No ale co mordki? Mam nadzieję, że Q and A wam się spodobało. Mam nadzieję, że będziecie chcieli więcej tego typu filmów. I tak jak mówię, naprawdę jestem wam, wam bardzo, bardzo wdzięczny. Lecimy po trzysta subów mordki, a na trzysta subów też pomyślę o jakimś specjalu, więc co? To byłoby na tyle ode mnie. No i co? Elo!